Jestem Aneta i na co dzień pracuję w dziale handlowym w firmie eDokumenty. Moja praca polega na wsparciu klientów, zwłaszcza w tym pierwszym etapie, kiedy dopiero poznają nasz produkt oraz naszą firmę. Wiele pytań, które otrzymuję, się powtarza, dlatego postanowiliśmy zawrzeć je w postaci Q&A i zwiększyć dostępność informacji na temat naszej platformy. To jak? Zaczynamy! Czy mogę przetestować system bezpłatnie? Tak, po przejściu na stronę internetową readyos.com można rozpocząć uruchomienie systemu testowego zupełnie bezpłatnie. Po przejściu do sklepu i wybraniu interesujących nas aplikacji możemy rozpocząć nasz 14-dniowy okres testowy zupełnie bezpłatnie, bez podawania danych karty kredytowej. Po uzupełnieniu krótkiego formularza otrzymamy link aktywacyjny na mail. Przez pierwsze 14 dni system będzie zupełnie bezpłatny i po tym czasie będziemy mogli podjąć decyzję, czy chcemy skorzystać z systemu dalej. Czy można zamówić wybraną aplikację tylko dla kilku użytkowników? System licencjonowany jest w taki sposób, że decydujemy o aplikacjach i rozszerzeniach, które nas interesują. Natomiast każda z tych aplikacji jest kupowana dla takiej liczby użytkowników, jak główna licencja. Wynika to z faktu, iż często z niektórych aplikacji korzysta tylko kilka osób i w dużych organizacjach trudno byłoby przeliczyć poszczególne wartości. Przykładem tego mogą być płatności, które często w firmach są realizowane tylko przez dział księgowości czy jeszcze kilka innych osób. Natomiast za kwotę 10 czy 15 zł nie bylibyśmy w stanie dostarczyć funkcjonalności, która jest przeznaczona dla dużej firmy. Ile danych mogę zgromadzić w swoim systemie cloud? W swoim systemie możemy zgromadzić tak naprawdę nieograniczoną ilość danych, natomiast pierwsze 5 gigabajtów jest bezpłatne. Kolejne gigabajty rozliczane są per każde 10 gigabajtów, płacimy opłatę 5 zł miesięcznie. Ile kosztuje system? System Ready licencjonowany jest w taki sposób, że możemy zdecydować o każdej aplikacji i rozszerzeniu, więc w bardzo łatwy sposób poprzez dodanie poszczególnych elementów do swojego koszyka możemy poznać finalną cenę abonamentu. Oprócz kosztów związanych z miesięcznym abonamentem można wziąć pod uwagę jeszcze koszty związane z wdrożeniem czy właśnie dodatkowymi gigabajtami w ramach naszej przestrzeni.
Jak przebiega wdrożenie systemu? Jeśli chodzi o wdrożenie, to mamy kilka możliwości. Pierwszą i najprostszą z nich jest samodzielne uruchomienie systemu i skorzystanie z pomocy, które są dostępne na naszej stronie internetowej. Rozpoczynamy od zapoznania się z pierwszymi krokami i kreatorem uruchomienia systemu, a następnie możemy przejść do instrukcji poszczególnych funkcji systemowych czy też aplikacji. Dla większości naszych niewielkich klientów taka metoda jest najbardziej korzystna. Jeśli w trakcie samodzielnej konfiguracji pojawiłyby się jakiekolwiek pytania, to możemy skorzystać z czatu, który jest dostępny po uruchomieniu systemu i wówczas nasi konsultanci zupełnie bezpłatnie udzielają dodatkowych porad, w jaki sposób można skonfigurować system. Dla osób, które chciałyby uzyskać jeszcze takie wsparcie telefoniczne lub też połączenie zdalne, aby otrzymać bardziej szczegółowe instrukcje czy omówić bardziej złożone kwestie, możemy zaproponować skorzystanie z naszej infolinii, której numer podany jest też na naszej stronie internetowej i wtedy też jak najbardziej pomagamy. Mamy też taką możliwość, aby umówić się z nami na zdalne konsultacje realizowane w formie spotkań i wówczas ustalamy konkretny termin takiego spotkania i możemy przeprowadzić tego typu konsultacje z wykorzystaniem platformy Zoom i skonfigurować system pod potrzeby naszych klientów. Dla najbardziej wymagających realizujemy całościowe cykle wdrożenia systemu, które uwzględniają zarówno ankiety przedwdrożeniowe, konfigurację systemu, a także szkolenia dla użytkowników. Czy istnieje możliwość umówienia się na prezentację? Okresowo organizujemy webinary, podczas których można zobaczyć nasz system. Udostępniamy filmiki takie jak ten, który dziś oglądasz, na temat naszego systemu, więc z pewnością możemy zachęcić do zapoznania się z tymi materiałami w pierwszej kolejności, a oczywiście jeśli będzie taka potrzeba, to istnieje również możliwość kontaktu z naszym działem handlowym w celu umówienia indywidualnej prezentacji systemu. Po co system w trakcie uruchomienia oczekuje stworzenia struktury organizacyjnej? Kiedy rozpoczynamy konfigurację systemu i przechodzimy przez pierwsze kroki w trakcie uruchomienia, pewnym krokiem jest właśnie stworzenie struktury organizacyjnej. Krok ten jest niezbędny, aby system działał w prawidłowy sposób. Pozwala on nam zaoszczędzić dużo czasu w trakcie konfiguracji uprawnień, ponieważ zapewnia nam już wtedy podstawowe ustawienia, które pozwolą nam na odpowiednie ograniczenie widoczności dokumentów dla niektórych użytkowników. Dodatkowo wiele procesów w systemie może być uzależnione od struktury organizacyjnej. Przykładowo nasza faktura może być akceptowana przez naszego przełożonego i wówczas nie musimy odzwierciedlać każdego z tych ustawień. Jeśli mamy jednoosobową działalność gospodarczą, to w trakcie szybkiego uruchomienia także możemy wybrać ten sposób konfiguracji struktury organizacyjnej. Więcej informacji na temat tego, jak skonfigurować strukturę organizacyjną, dostępne są w naszej pomocy. Po przejściu właśnie do pomocy możemy przejść do funkcjonalności system. I tu widzimy instrukcję dotyczącą struktury organizacyjnej. Możemy przeczytać, jaki jest właśnie jej cel, jakie elementy występują w strukturze organizacyjnej oraz jak przejść do jej konfiguracji. Czy system Ready będzie zintegrowany z KSEF? KSEF to platforma udostępniona przez ministerstwo, która będzie od przyszłego roku 2024 obowiązkowa. Wszystkie faktury, które będziemy wystawiać lub też otrzymywać, będą trafiały na platformę KSEF. Niezbędnym będzie pobieranie tych faktur lub ich wysyłanie, jeśli będziemy wystawiać faktury. W związku z tym platforma Ready będzie zintegrowana z KSEF, aby umożliwić realizację tej potrzeby. Niebawem będziemy udostępniać kolejne wersje systemu, które będą już uwzględniały integrację z KSEF. Czy muszę płacić za stronę rozpoznaną przez OCR? W systemie Ready nie. Wiele innych aplikacji, które specjalizują się w obiegu dokumentów, oczekuje od nas opłat za jedną zOCR-owaną stronę. W platformie Ready jest możliwość OCR-owania nieograniczonej liczby dokumentów. Jakie funkcje ma aplikacja mobilna? System Ready główne funkcjonalności obsługuje w postaci przeglądarki. Natomiast wybrane funkcjonalności dostępne są także w postaci aplikacji mobilnej. Aplikacja mobilna dostępna jest zarówno dla systemów iOS, jak i też Android, więc możemy pobrać aplikację z marketu i wtedy główne funkcjonalności, z których możemy korzystać, to m.in. wbudowany czat, funkcje związane z obsługą faktur, takie jak rejestracja dokumentu bezpośrednio z naszego aparatu poprzez zrobienie zdjęcia danej faktury, czy uczestniczenia w procesach akceptacyjnych. Wszystkie funkcjonalności dostępne są w formie systemu przeglądarkowego, wybrane, jak i też jeszcze kilka dodatkowych dostępne są w postaci mobilnej.
Czym różni się licencja Ready User od Limited User? System umożliwia korzystanie z głównych typów licencji. Ready User to licencja, która pozwala nam realizację wszystkich funkcji w systemie. Natomiast Limited User jest przeznaczony najczęściej dla pracowników np. fizycznych czy w niewielkim zakresie korzystających z systemu. Przykładem funkcjonalności, który jest dostępny dla użytkownika Limited User, jest wypisanie wniosku o delegację czy też korzystanie z wniosków urlopowych. Natomiast uczestniczenie np. w procesach akceptacyjnych czy podgląd do dużej ilości dokumentów, które są zgromadzone w poszczególnych rejestrach, zawsze wymaga licencji Ready User. Czy mogę zainstalować system na własnym serwerze? Większość naszych klientów decyduje się na korzystanie z systemu w opcji chmurowej. Natomiast jeśli z jakichś względów oczekujemy uruchomienia systemu na naszym własnym serwerze, to istnieje taka możliwość po spełnieniu odpowiednich wymagań, które zostały określone w postaci krótkiej ankiety. Obecnie wyświetlam tą ankietę, natomiast link do niej będzie także dostępny pod filmem. Uruchomiłem już system. Jak teraz zwiększyć liczbę użytkowników? Platforma Ready posiada funkcjonalność App Store. Pozwala to na to, aby z wykorzystaniem naszego wbudowanego marketu zwiększyć liczbę użytkowników lub zakres stosowanych aplikacji. Przygotowaliśmy już filmik z instrukcją, w jaki sposób zwiększyć liczbę użytkowników. Będzie on dostępny pod opisem tego filmu. Jak zintegrować system Ready z systemem ERP FK? System Ready może zostać zintegrowany z innymi systemami na kilka sposobów. Najbardziej podstawowe to między innymi wykorzystanie gotowych konektorów. Konektor dostępny w ramach platformy Ready obsługuje najczęściej wykorzystywane systemy ERP czy FK, takie jak systemy Symfonia, Comarch czy Insert, więc możemy sprawdzić na naszej stronie internetowej w instrukcji, czy system, z którego korzystamy obecnie, jest dostępny na tej liście. Jeśli też ten system nie jest dostępny na tej liście lub chcemy wykorzystać szerszy zakres integracji, niż został opisany przez nas w tej dokumentacji, to kolejne możliwości, które są przez nas dostępne, to wykorzystanie REST API do integracji. Link do REST API dostępny jest także na naszej stronie internetowej i z wykorzystaniem API możemy zintegrować system tak naprawdę z każdym innym dowolnym systemem. Najczęściej jest wykorzystywany w trakcie integracji na przykład z systemem SAP. Może także pojawić się potrzeba przygotowania integracji bazodanowej. Wówczas prosimy o kontakt z naszym działem handlowym w celu ustalenia dalszych szczegółów i omówienia zakresu takiej integracji. Na dziś to już wszystko. Zachęcam do zadawania kolejnych pytań z wykorzystaniem formularza, który dostępny jest w opisie dzisiejszego filmu. I do zobaczenia w kolejnych Q&A.